To jest pojazd, który nie wybacza błędów i żeby zredukować bieg, trzeba zastosować tak zwany międzygaz. Międzygaz polega na tym, że odejmuję gaz, ściskam sprzęgło, przegazowuję, zrzucam bieg, przegazowuję jeszcze raz, ściskam sprzęgło, o! I właśnie tak to wygląda <laughs> właśnie.
Dzięki temu, że robimy międzygaz, wyrównujemy prędkość wałków i kół zębatek i można załączyć bieg. Skrzynia ta nie posiada synchronizacji, czyli nie można wrzucić tak w każdym normalnym, cywilizowanym samochodzie.
Dokładnie. Jeśli chodzi o moje preferencje motoryzacyjne, to nie jestem do końca normalny. Lubię, kiedy pojazd wymaga ode mnie wiele wysiłku, tak jak na przykład ten gaz, gdzie wszystko chodzi tak siermiężnie, że trzeba użyć wszystkich swoich mięśni do tego, aby tym pojazdem się poruszyć. Właściwości terenowe tego pojazdu są znakomite, aczkolwiek luzy na kierownicy są tak duże, że właściwie jadąc na wprost muszę cały czas kontrować. Teraz uwaga, właśnie to była redukcja, bez nieudana. Teraz wjeżdżamy w teren i zobaczymy, jak to się zachowuje w terenie. Nie chcę nikomu zniszczyć tutaj pola, dlatego cofnę, żeby nie rozjechać rzepaku. Tak, wsteczny się wrzuca bardzo przyjemnie. Ruszamy z dwójki, bo moment tego samochodu jest na tyle duży, że sobie świetnie radzi z dwójki. Jesteśmy lekko tutaj w przechyle, ale to jakby nie robi wrażenia na naszym Czapajewie, ponieważ wytrzymuje on pochylenia nawet do czterdziestu pięciu stopni. czterdziestu sześciu stopni niestety już nie wytrzymuje, nakrywa się wtedy kołami do góry. Ale super, słoneczko świeci, pełna swoboda, bez dachu. Naprawdę czuję się wolność w tym samochodzie. Jest naprawdę przyjemnie.
Radiotelefon nie działa, ale to nie przeszkodziło Arturowi w wykonaniu szybkiego telefonu do żony. Krótka przejażdżka zamieniła się w krajoznawczą eskapadę wiodącą przez lasy i boczne drogi.